Dziękuję, Geralt.
Mam nadzieję, że ten eliksir pomoże.
Miałam straszne sny. Śniło mi się, że Lambert jest ze mną. Wpatruje się we mnie i mówi: tylko mi tu nie umieraj, Merigold. Przecież jesteś przemądrzałą wiedźmą, która wszystko wie najlepiej. O, Geralt, tak się cieszę, że cię widzę. Z czego się śmiejesz?
Cieszę się, że lepiej się czujesz.
Wiem, że powinniśmy już ruszać, ale mam ochotę jeszcze pożegnać się z Kaer Morhen. Dotrzymasz mi towarzystwa?
Z przyjemnością. Chcę pobyć tu jeszcze chwilę.
Nie powiedziałam ci jeszcze, jak bardzo się cieszę z twojego powrotu. Kiedy cię zobaczyłam, emocje, uczucia, które starałam się stłumić, wróciły ze zdwojoną siłą.
Wybacz, Triss, ale nie jestem jeszcze gotowy na rozmowę o przeszłości.
Oczywiście, nie powinnam naciskać, to pewnie te emocje. Na moc! Zachowuję się jak nastoletnia dziewczyna. Dobrze, wróćmy do teraźniejszości. Rozmawiałam z Vesemirem. Powiedział mi, co się stało. Jest mi strasznie przykro. Zawiodłam was. Wybacz mi.
Nie ma nic do wybaczania i bardzo nam pomogłaś. Radość, której doznałem na wieść, że żyjesz, ciężko porównać z jakąkolwiek inną. Chyba że z taką jak w tej chwili, gdy patrzę na ciebie.
Geralt, tak bardzo tęskniłam. Chodź, sprawdzimy, czy to rozpadające się najlepsze łóżko w Kaer Morhen jeszcze się do czegoś nadaje. Ach, Geralt, byłeś wspaniały. Jak zwykle.
Jak zwykle?
Ty naprawdę nic nie pamiętasz?
Niestety.
Jak się skończyła walka?
Włamali się do laboratorium, zabili Leo, ukradli mutageny i uciekli.
Biedny Vesemir. Kolejny z jego wychowanków zginął przedwcześnie.
Czekaliśmy na ciebie z pogrzebem.
Dziękuję. Co do waszych osławionych mutagenów, konsekwencje mogą być katastrofalne. Nie traćmy więcej czasu. Chyba że chcesz o coś spytać.
Możesz mi powiedzieć coś więcej o czarodzieju, który obrabował laboratorium?
Przede wszystkim jest bardzo potężny. Doskonale kontrolował moc zaczerpniętą z kręgu. Być może rośnie nam drugi Vilgefortz.
Kto?
Nieważne. Przy okazji dzięki za wsparcie wtedy na dziedzińcu. Chciałam cię nauczyć pewnej przydatnej umiejętności.
Geralt, możemy już iść?
Mogłabyś przywrócić mi pamięć?
Nie wiem. Musiałabym cię zbadać. Zresztą istnieje duża szansa, że pamięć wróci sama. Najlepszym lekarzem jest czas.
Jak duża szansa?
Naprawdę trudno powiedzieć. Badania umysłu są skomplikowane. Gdybym wiedziała, co spowodowało utratę pamięci, byłoby znacznie łatwiej.
Cóż, teraz nie ma czasu na badania.
Geralt, możemy już iść?
Wspomniałaś o konsekwencjach kradzieży.
Większość czarodziejów i władców sprzedałaby własną duszę, aby dostać w swoje łapy te wasze mutageny. Większością powoduje żądza władzy, chciwość, albo i jedno i drugie. Problem w tym, że aby skorzystać z tej wiedzy potrzeba czarodzieja, który opanował arkana w stopniu co najmniej mistrzowskim. A takich jest niewielu.
A bogaci kupcy, książęta, królowie?
Być może. Wszystko jest możliwe. Szkoda czasu na czcze rozważania, mamy za mało informacji.
Masz rację.
Geralt, możemy już iść?
Ruszajmy. Nie dajmy Vesemirowi czekać.
Chodźmy więc.
Nie wiemy, skąd przyszli bandyci, ani kto za nimi stoi. Podróżując w grupie będziemy zwracać uwagę, a rozdzielając się szybciej odnajdziemy ich ślady.
Udam się na zachód. Mam tam trochę kontaktów.
To ja idę do Kaedwen. Chyba że ktoś jest przeciw.
W porządku. Gdzie ja mam się udać?
Pójdziesz na południe, do Temerii. Król Foltest ma wobec ciebie dług wdzięczności. Kiedyś odczarowałeś jego córkę. Może tam natrafisz na jakieś ślady. Triss, co zamierzasz?
Spróbuję uruchomić swoje wpływy. Jak się czegoś dowiem, skontaktuję się z Geraltem. Postaram się jak najszybciej zebrać informacje i odnaleźć cię w Wyzimie.
Triss.
Nic nie mów, Geralt. Nie znoszę pożegnań i jeszcze się rozpłaczę. A nie ma nic bardziej żałosnego niż płacząca czarodziejka. Nie daj się zabić. Drugi raz tego nie zniosę. Żegnaj, Geralt.
Do zobaczenia.